Drodzy Państwo, krótkie podsumowanie dzisiejszej gali. Otóż po raz trzeci głosowanie odbywało się przez portal społecznościowy Facebook.
Łącznie oddano ponad 28 tysięcy głosów ważnych.
Tradycji nie stałoby się zadość, gdybym nie poświęcił jeszcze chwili Wam, drodzy Belfrzy. Jest takie mądre przysłowie, które postaram się teraz sparafrazować. Otóż mawia się, że wykładowcą się bywa, a człowiekiem się jest. To, że Wy dzisiaj tutaj siedzicie w tym pierwszym rzędzie, jest najlepszym dowodem tego, że przede wszystkim jesteście wspaniałymi ludźmi i tego Wam gratulujemy my, studenci. Wszystkiego dobrego.
Paweł Stefanowicz, przewodniczący samorządu studenckiego UWM w Olsztynie.
Zainteresowania badawcze i naukowe koncentrują się wokół mikrobiologii, środowisk naturalnych ze szczególnym uwzględnieniem środowisk ekstremalnych, cokolwiek to znaczy, panie profesorze, witamy na dzisiejszej gali.
Wojtek to natura szczera, nie wygląda na frajera, łysa głowa i nadwaga, częściej uśmiech niż powaga. Kocha kino, często czyta, lubi Star Wars i Hobbita. W domu wiele ma zwierzaków, dwa psy, koty, kilka ptaków. Więc głosujcie na łysego, wyjdzie z tego coś dobrego.
Drodzy Państwo, to wszystko pisali studenci o swoich nauczycielach akademickich. Po zajęciach potrafi pomóc każdemu. Wysoki człowiek na wysokim stanowisku, mimo młodego wieku, osiągnął tytuł profesora Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, który zdobył oczywiście dzięki ciężkiej pracy, także z nami studentami.
Z nieukrywaną radością wybranego przez studentów Belfra przedstawiamy i w otwarte karty gramy. W tym roku na Wydziale Humanistycznym zwyciężyła i wcale radości nie kryła. Przez wydział dziarsko kroczy i z uśmiechem patrzy nam w oczy.
Wydział Rolniczy właśnie z niego słynie. Bez tego dziekana nie byłoby wody w młynie. Legenda o jego dokonaniach przesłania nawet bajki. Sienkiewicza Stanisława na Rolnym wszyscy znamy i szczerze go kochamy. Tak piszą o swoim dziekanie studenci.
Za to pasję w nauczaniu odnalazł już na pierwszych poprowadzonych zajęciach. Zawsze znajduje czas, by pomóc studentom, nie tylko podczas godzin konsultacji. Jeżeli to tylko możliwe, kolokwia przeprowadza poza zajęciami, żeby jak najdłużej trwała przygoda z matematyką.
Doktor Filipczuk naszą dobrą wróżką. Przy niej nie jest trudne kopytkowe puszko. Na jej ćwiczeniach chętnie zakładamy fartuchy. Dzięki niej znikają czarne myśli oraz repet duchy. Witamy bardzo serdecznie.
Udziela się w wielu projektach realizowanych na rzecz regionu, zarówno komercyjnie, jak i dla dzieci. Zainteresowania motocykle, marzenia wyprawa motocyklem na Bałkany.
Swojej pani doktor tak. Chcesz poznać się od środka? Zna się na tym jak nikt inny. Dodatkowo swoim uśmiechem tak zaraża, że na zajęciach z anatomii obudzi tym nawet największego sztywniaka, drodzy Państwo. Witamy bardzo serdecznie na dzisiejszej gali, pani doktor.
Nasz profesor Nocny Marek, punktualny jak zegarek, zawsze w ręku z aparatem, który jest dla niego bratem. Noc i mróz mu nie przeszkadza, gdy na ptaki się zasadza. Ma swój własny rybi Eden w centrum, gdzie był żak niejeden. Swojemu hobby czasu dużo poświęca i studentów stale do niego zachęca. Głosować na niego to fajna sprawa, bo to nasz belfer, profesor Roman Kujawa.
Miła, uśmiechnięta, wesoła i śmiała, to nasza pani Belfer wspaniała. Uczy studentów diety i zdrowego odżywiania, żeby młodzież była zdrowa i wspaniała. Studenci wykładów dr Ciborskiej uważnie słuchają, bo ją bezwzględnie uwielbiają.
I w komplecie dostajemy szczery uśmiech pełen humanistycznej miłości do człowieka. Jest uśmiechnięta i pełna spokoju, że wszystko będzie dobrze. A takim ludziom się ufa. My jej zaufaliśmy i nie żałujemy.
Na wszystkich wykładach, na wykładach zawsze pełna sala. Pan Maciej potrafi i uwielbia, naprawdę uwielbia tłumaczyć studentom nawet najbardziej zawiłe treści związane z energetyką.
Niezwykle optymistyczny, zawsze blisko studentów i ich problemów. Jako prodziekan stale działa na rzecz rozwoju swojego wydziału. Jak sam o sobie mówi, jest fanem motoryzacji, interesuje go wszystko, co ma cztery kółka i benzynę w środku.
Przez całe życie patrzy na świat przez różowe okulary, dostrzega więcej naturalnego piękna w otaczającym nas świecie niż ktokolwiek inny. Potrafi za dotknięciem swojego magicznego pędzla przenieść studentów w świat bezzagranicznej abstrakcji.
Nasz ksiądz dziekan bardzo dobry, w maju wygrał swe wybory. Dziś króluje na wydziale, każdy kłania się zuchwale. Nas studentów bardzo lubi, nikt się z nim nie nudzi. Ksiądz Marek Żmudziński, witamy serdecznie i wielkie brawa. Wydział Teologii. Liczny jak widać dzisiaj bardzo.
Belfer UWM 2016, miejsce trzecie, Wydział Matematyki i Informatyki dr Damian Wiśniewski.
Wielkie brawa, gratulujemy serdecznie.
Magdalena Klimczuk. Wielkie brawa, Wydział Medycyny Weterynaryjnej.
Bioinżynieria zwierząt.
Wielkie brawa, drodzy Państwo. Pan doktor habilitowany Wojciech Kozera, zwycięzca plebiscytu Belfer 2016 na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Panie doktorze, zapraszamy. Kilka słów. Oczywiście po tym, jak pan przejmie wszystkie nagrody i tą kasę, o której mówi pan rektor.
8 lat temu, odbierając statuetkę Belfra, myślałem, że to najszczęśliwszy dzień w moim życiu jako nauczyciela. Myliłem się. Dzisiaj jest jeszcze szczęśliwszy dzień, bo dzięki studentom, których u nas na wydziale jest stosunkowo mało, ale są tak wspaniali, że dzięki nim stoję tu, gdzie stoję i będę pamiętał ten dzień do końca życia. Dziękuję bardzo.
Wielkie brawa, drodzy Państwo, zwycięzca. Zapraszamy całą szesnastkę do wspólnego zdjęcia. Oto właśnie oni, najlepsi z najlepszych. 2016. Wybór studentów.
Opowiadaj, nikt nie opowiada tak jak ty. Choć bajeczki te na pamięć znam. Jakże wszystko to cudownie brzmi. Siądź na przeciw, niech tam sobie leci płynie czas. Chcę usłyszeć wszystko jeszcze raz. Słoneczko, choć tyle wprawy ma, tyle bajek znam, ale tak jak ty nie czaruje nikt. Uwierz mi, tak to nic. Słoneczko, ty opamiętaj się, owszem, czaruj świat, tylko o tym wiedz, ja ostrzegam cię. Chyba że chcesz zmanić mnie.